Dziś będzie o myciu pędzli. To są pędzle, którymi pracuję na co dzień. Może pokażę na przykładzie z wiewiórek, żeby było wiadomo, o co chodzi, bo syntetyki to są mniej wrażliwe. To są pędzle umyte przeze mnie wczoraj i suche na dzisiaj. Celowo pokazuję pędzle stare, którymi już kilka ikon namalowałam. Nie są w jakimś tam super doskonałym stanie, ale widać, że są miękkie i na przykład ten duży jest chyba najstarszy. Właśnie on ma też zupełnie czyste włosie. Więc sprawa jest bardzo prosta. Najpierw moczę dobrze pędzle. No teraz umyję czyste, ale żeby już nie przedłużać tego. I później ja myję przeważnie wodą led, ledwie ciepłą albo wręcz chłodną, bo ja w pracowni nie mam ciepłej wody. I później mydlę te wszystkie pędzle po kolei, każdy na dłoni. Lepiej może użyć płynu do mycia naczyń niż mydła, bo on rozpuszcza tłuszcz też, który jest w spoiwie. I nie za mocno i raczej ruchem do tyłu niż do przodu, żeby nie kudłacić tych pędzli. Dokładnie każdy pędzel mydlę. Szczególnie są wrażliwe małe pędzle, więc można je jakoś tam pomóc palcem jeszcze, żeby... Najczęściej używam dwójki, więc u mnie w obiegu jest ich więcej. I teraz jak już namydliłam, to spłukuję. Tu jest sprawa też prosta, ale dobrze jest wszystko zrobić dosyć dokładnie. Też nie staram się jakoś super mocno trzeć tych pędzli, bo to ma znaczenie do tego, żeby one dłużej tam pożyły. I później strzepuję i kiedy kładę je się suszyć, staram się, żeby to było na przykład na brzegu talerzyka, czy żeby w powietrzu. Jest jeszcze jeden moment, niektórym się nie, spół, nie, do, nie domywają te pędzle, jednak proszę jednak uważać z gorącą wodą, bo tutaj w tych miejscach włosie są sklejone i może ten klej puszczać i wtedy się będą gorzej włosie trzymać. Natomiast dla tych osób, którym się nie udaje domyć pędzla do czystości wodą z mydłem czy z płynem do mycia naczyń, to też polecam taki sposób jeszcze, żeby umyć je w terpentynie. Po prostu w, w takiej, w rozpuszczalniku do farb olejnych artystycznych. Umyć normalnie, jeśli wyschły i są dalej takie brudne w, w dotyku, nie wiem czemu tak się dzieje, u mnie się tak nie dzieje, to można normalnie użyć terpentyny i będzie dobrze.